Siemanko, witam w moim samochodzie. I tak, jesteśmy w Need for Speed Worldzie, oczywiście. I mamy nowy samochód, o, i jakieś nowe osiągnięcia. To od razu obadamy. Jezu, dobra. Nagrody oczekujące. Odbierz nagrodę. Zawieszenie, dobra. Te same syfy. O, cześć. Dobra, nawet w miarę. Co? O, dobra, super. Huh. I tak. Dzisiaj zrobimy sobie jakiś wyścig oczywiście. Weźmiemy sobie, powiedzmy, tutaj. Dołączymy, spróbujemy dołączyć. No i co? I sobie pojeździmy trochę nowym samochodem. Powiem wam szczerze, że czekałem za wami. Chciałem to nagrać. Moją pierwszą reakcję, bo jeszcze tym samochodem nie jechałem. Nie brałem udziału w żadnym wyścigu. No i co? No nie chcę nas połączyć. Właśnie teraz tylko znaleźć jakiś wyścig, bo kurczę, często tutaj są problemy z tym. Zielony samochodzik zajebiście się prezentuje. Właśnie, dodałem jeszcze naklejeczkę, czego nie widzieliście, ale pokażę wam na pewno. No Jezu, proszę, dołącz gdzieś do wyścigu. Dobra, to w międzyczasie wam pokażę tam... O, jest, dobra. Wyścig. I patrzcie, patrzcie, samochód klasa S, 777 punktów. I ja... Ogarniacie to? 700, ogólnie 777. Przyspieszenie. I tu, o, 760. A tutaj 712. Klasa S, ja cię fajnie. I to który poziom? 27. Do 800 przy nim dojdę spokojnie, chociaż tu już, tu patrzcie, przyspieszenie już praktycznie wymaksowane. <gasps> 36 level, jaki ma samochodzik? Aha. Zerowa wytrzymałość pojazdu, a nasz na full, kurczę. Koleś sobie powdygiwał tyle i myśli, że mu to wszystko wiecie, że to wszystko mu sumuje. <laughs> 45 level, kurczę. Mam najlepszy samochód, hehe.
A kolorek myślę, że spoko. No i właśnie, tak wygląda ta naklejka. Już przy Lamborghini też taką miałem. I tu też sobie walnąłem, ona mi jakoś tak na maskę pasuje i jest spoko. Dobra. O, silniczek. Super. Dobra. Jadymy. Zobaczymy, jak mi się go w ogóle prowadzi. W ogóle w porównaniu do Lamborghini prowadzi się o niebo lepiej, bo ma chyba napęd jakiś inny, czy coś w tym stylu. Bo wow. Wow, wow, wow. I w ogóle w tej grze nawet słychać, wiecie, jak silniki pracują w samochodach. Co jest też bardzo, bardzo wielkim plusem, bo w niektórych grach, wiecie, tam samochód to samochód, ważne, że jedzie. Kurczę, super pozycji nie mam, no ale wiecie. Nie ma się co tutaj, kurczę, przejmować czy coś takiego, że taki dobry samochód, a dopiero taka pozycja. Jest to pierwszy wyścig mój, który jadę tym samochodem. Samochód trzeba pierwsze dobrze wyczuć. I w ogóle, rozumiecie, myślę, że mnie rozumiecie. Dobra, zobaczymy co i jak. Jezu! Nie zmieściłem się, będę ostatni. Dobra, trudno. Ostatnio jeździłem dosyć dużo takich wyścigów, żeby sobie zbierać właśnie kasę na to. Na ten samochodzik oczywiście. Ciekawe, ile mi wyciągnie, z 350? Pewnie nawet i więcej. Trzeba kiedyś przetestować. Dobra. Właśnie mam mnożnik gotówki. Zobaczymy, ile mi... I czasem wieczorem mnie wkurzało, no wieczorem, wiecie, gram sobie druga w nocy i żadnego wyścigu nie mogę, kurczę, rozpocząć, ponieważ nie ma już ludzi w tej grze. Dobra, wyjdę sobie. Jak nie ma ludzi w grze, to nie ma komu jeździć. I pokażę wam, o co mi chodziło z tym osiągnięciem. Zobaczcie, tutaj mam, że ukończono, nie? 30 dzień poszukiwania skarbów, a wchodzę w osiągnięcia. Zrobimy sobie w trakcie i zobaczcie, dzień łow, czy tam dzień poszukiwania skarbów 28 dni, dopiero na 30 i nie wiem właśnie, o co w tym chodzi. Dobra, wiecie co? Ja bym chciał się, powiedzmy, chociaż chciałbym się tu przenieść, żeby zobaczyć, ile ten samochód tak naprawdę pojedzie, ale myślę, że to już zrobimy w następnym odcinku. Dzisiaj pojechaliśmy sobie pierwszy wyścig moją nową bryczką, więc do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, cześć!